Kropek. Zostań, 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 zostań. Chodź, chodź. Siad, siad. Dobry piesek. Dobry piesek. Leżeć, leżeć, leżeć. Dobry piesek. Zdech pies, zdech pies, zdech pies. To tylko na ten, on się na kafle nie położy, zdech pies. Taki jak gapiec. Zostań. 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 Chodź. Chodź, kropek. Chodź. Siad, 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 siad. Dobry piesek. Leżeć, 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 leżeć. Dobry piesek. I zdech pies, zdech pies. No, zdech pies. O, dobrze. Dobre psisko. I ostatni raz spróbujemy. Zostań, zostań. Zostań, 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 zostań. Chodź. Tu, siad, siad, siad. Zostań, zostań. Chodź, chodź. Siad, siad. Dobry piesek. Leżeć, leżeć. Bardzo dobry, grzeczny piesek. Grzeczny piesek. No i zdech pies, zdech pies. Tak! A nie zjadaj łapy tylko. Pierdziel to. Mhm. Grzeczne psisko. Dobry piesek. Chodź, może jeszcze spróbujemy dać łapę. Może się uda. Chodź, chodź. Siad, siad, siad. Dobry piesek. Daj łapę. Daj łapę. Nie, <laughs> nie! Daj łapę. No dobra, leżeć, niech będzie. Niech będzie. Dobre psisko. No. I tu z pieskiem. To mój partner.